To jest trzecia Spartakiada. Zgłosiło się w, w turnieju piłki nożnej pięć drużyn. Jedna mniej jak przed rokiem. Ale myślę, że dzięki temu możemy rozegrać dłuższe spotkania. I myślę, że poziom jest zbliżony do zeszłego roku. Mniej więcej skład jest podobny, oprócz tego, że mamy jedną nową drużynę F C Skrabacka. Młode chłopaki.
Panie sędzio, jak pierwsze wrażenia po meczu?
Bardzo dobry.
Kto pana zdaniem ma największe szanse na, na zdobycie pucharu Spartakiady trzeciej?
Nie znam tych zespołów. Nie znam zespołów.
Ale tak po, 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 tych, po tych kilku rozegranych, rozegranych meczach największe, najlepsze wrażenie?
Chyba Żyglin.
Żyglin, tak? O. Pana zdaniem pierwsza trójka.
No wiadomo, chłopcy z Żyglina, my i GoraJerzego.
Który raz pan uczestniczy w turnieju?
Trzeci. Za każdym razem.
Za każdym razem. I, za, i miejsca?
Cały czas drugie.